I mamy punkt dla Sanoka. Trzeci set kończy się wynikiem 25-22. W całym meczu AZS UP TSV Sanok, KPS Siarka MOSIR Tarnobrzeg 3-0. Dziękujemy Państwu, że byli.
Cieszy fakt zdobycia kolejnych 3 punktów. Dopisujemy 3 oczka do ligowej tabeli, do naszego dorobku. Tym bardziej, że my po okresie przerwy tej świąteczno-noworocznej niezbyt dobrze weszli w ten sezon i ta czołówka nam odskoczyła. Mecz dosyć ciężki był, bo musieliśmy się na własnym parkiecie też przełamać. Dużo walki było, dużo było wymian, ostrych ciosów z jednej, z drugiej strony. Cieszę się, że nasza młodzież sobie poradziła z tym na piątkę. Przed nami również rozgrywki juniorskie, już niedługo faza finałowa, która już się w sumie rozpoczęła. Czekają nas dwa ciężkie mecze z AKS-em Resovią i tutaj na pewno gdzieś będziemy chcieli się w tym sezonie pokazać na tych ćwierćfinałach Mistrzostw Polski, gdyż mamy mocną ekipę, uważam, która no, będzie walczyła o Mistrzostwo Województwa w tym roku. Na wyróżnienie no, dzisiaj zasługują prawdopodobnie wszyscy zawodnicy. Cieszę się, że współpraca bloku z obroną, nad którą trenowaliśmy ostatnio ostro i która szwankowała do tej pory, jest na coraz wyższym poziomie i cieszę się, że po prostu Dominik też Bodziak, który coraz lepiej prezentuje się w przyjęciu, daje radę.
Od początku, jak dołączyliśmy do tej drużyny, od razu zauważyliśmy, że ta grupa jest bardzo zgrana i chłopaki super nas przyjęli. Tworzymy taką mieszankę młodzieży z doświadczeniem i myślę, że z meczu na mecz gramy coraz lepiej, coraz lepiej się rozumiemy i właśnie taka mieszanka jest najlepsza, żeby osiągnąć sukces.